Dalej, już mało zostało.
Give you that feeling.
Ale wiosły mi!
Feeling like in the party like.
5, 6, 7 i...
When I grab the microphone, it's on like
Na te bum skaczemy. Dobra, i sobie skoczyliśmy. Tutaj, cyk, nie? Teraz robimy tak. Dwa razy klatka. Bum, bum, bum.
Ale która ręka z przodu?
Na lewą rękę schodzimy. Jest. Skoczyliśmy i teraz klatka dwa razy. Pum, pum i cyk. Lewa ręka na dole, prawa na górze. Raz, 5, 6, 7 i raz i dwa. I teraz będą takie kroki. To są stąpy. W takiej pozycji. Jest tak. Na razie powoli, bez skakania. Jest tak. Robicie tak. Wyprostowana. Ciągniecie kolanem w dół i druga. Jeszcze raz, teraz dwie. Uwaga, 5, 6, 7 i raz, dwa. Bez skoku, bez skoku na razie. 5, 6, 7 i raz, dwa. Raz, 5, 6, 7 i raz, dwa. I ze skokiem spróbujemy, czyli uwaga, 5, 6, 7 i raz, 5, 6, 7 i pam, pam, pam. Dobra.